Monolog o ogromnej konkurencji w Chinach i tworzeniu polskojęzycznych wpisów. Dzisiaj jest czwartek, 31 sierpnia 2023 roku. Nawet po północy na moim łóżku zbyt dużo przemyśleń przyszło mi do głowy i nie mogę zasnąć. Wydaje mi się, że pisanie po polsku jest dla mnie idealnym rozwiązaniem na bezsenność. W niniejszym wpisie podzielę się swoim monologiem związanym z ogromną konkurencją w Chinach i tworzeniem polskojęzycznych wpisów. Z ponad miliardem mieszkańców Chiny są jednym z najludniejszych krajów świata wraz z Indiami. Z taką ogromną liczbą ludności istnieje ogromna konkurencja w wielu dziedzinach we współczesnym chińskim społeczeństwie. Na przykład, uczennicy spędzają ponad 10 godzin na nauce różnych przedmiotów szkolnych w liceach ogólnokształcących w Chinach, żeby przygotować się do chińskiej matury o nazwie Gaokao. Jednak po zdobyciu wyższego wykształcenia wielu Chińczyków nie jest w stanie znaleźć pracy z wysokim wynagrodzeniem na rynku. Biorąc pod uwagę rzeczywistość, że tak wielu Chińczyków zna angielski na wysokim poziomie, czuję konieczność nauki jednego z najtrudniejszych języków świata, czyli polskiego, żeby wyróżniać się od nich. Jeśli chodzi o tworzenie polskojęzycznych wpisów, które przestrzegają moich zasad wymienionych w poprzednim wpisie, poczułem się trochę smutny, że maksymalna liczba wpisów, które mógłbym tworzyć w ciągu kilkudziesięciu lat, wynosiłaby tylko kilka tysięcy. Nawet jeśli staram się rocznie pisać 100 wpisów, łączna liczba wynosiłaby tylko 1000 po 10 latach. Ponadto niektórzy polscy internauci przypuszczali, że jestem botem, prawdopodobnie ze względu na wysoką poprawność językową w moich wpisach. Naprawdę chcę udowodnić tym polskim internautom, że jestem prawdziwym człowiekiem uczącym się polskiego. W ostatnią niedzielę nakręciłem sobie krótkie filmiki komórką, w których spróbowałem mówić po polsku, ale ich nie przesłałem do internetu. Problem polega na tym, że jestem introwertykiem i czuję się niezręcznie przed kamerą.